SACROEXPO. piętnasta Międzynarodowa Wystawa Budownictwa i Wyposażenia Kościołów, Sztuki Sakralnej i Dewocjonaliów w Targach Kielce. Blisko trzystu wystawców z trzynastu państw.
W tym roku prezentujemy najnowsze technologie w zakresie instrumentów organowych. Przez te piętnaście lat cały czas staramy się być na bieżąco z, naj, z najnowszymi technologiami, żeby sprostać zadaniom, jakie stawiają nam klienci.
Na stoisku mamy szaty liturgiczne, są to ornaty, alby, komże, kapy, sutanny.
Jesteśmy organizatorem pielgrzymek do miejsc świętych, sanktuariów Europy, maryjnych i nie tylko. Natomiast głównym kierunkiem wypracowanym przez nas jest Ziemia Święta, gdzie organizujemy od czternastu lat pielgrzymki.
Co roku na każdej nowej edycji SACROEXPO staramy się zaprezentować coś nowego i w tym roku również nam się to udało. Są to, są to nowe, nowe ornaty, szczególnie nowe stuły. Staraliśmy się pokazać nie tylko szaty haftowane, ale również połączenie tkanin, zwłaszcza takich dosyć ekskluzywnych materiałów włoskich, brokatów.
Targi SACROEXPO to jedna z najważniejszych w Europie imprez zapewniających kompleksową ofertę dla branży sakralnej. Jest to wystawa osadzona w dwóch wymiarach. Aspekt czysto biznesowy przeplata się ze sferą kultury i sztuki sakralnej. To także wiele towarzyszących wydarzeń kulturalnych. Przyznanie medalu Papieskiej Rady do Spraw Kultury Mario Botcie oraz Adamowi Bujakowi. Bezpłatne warsztaty dla redakcji gazetek parafialnych. Spotkanie z reżyserem Maciejem Bodasińskim oraz finał Festiwalu Piosenki Religijnej w Kieleckim Centrum Kultury.